Ludzie mogą czuć się w życiu wyjątkowo z różnych powodów. Ja na przykład dlatego, że pracuję w kamienicy, którą w 1954 roku przyozdobiła techniką sgraffito moja babcia. Czuję się wyjątkowo też dlatego, że jestem w gronie tych 400 osób, które mają póki co dostęp do skutecznego leczenia. Nie chcę tego tracić. Pamiętam ten czas po, kiedy jeszcze byłam w szpitalu i do mnie docierało, na co jestem chora i co z tego może wynikać. Pamiętam, jak siedziałam w jakimś pokoiku na uboczu z pielęgniarką, która mnie właśnie pocieszała i wysłuchiwała. Pamiętam, że to było duże oparcie dla mnie. SM to jest choroba przede wszystkim nieprzewidywalna. Są pogorszenia, polepszenia, nie wiadomo, jaki będzie miała przebieg, nie wiadomo, co będzie jutro, co będzie za rok, dwa. Mój pierwszy rzut był taki z tych mocnych. Miałam zaburzenia równowagi, chodziłam jak pijana, musiałam się ściany trzymać. Miałam zaburzenia czucia, miałam problemy ze wzrokiem, właściwie nie mogłam czytać. W Polsce na SM choruje około 40-45 tysięcy ludzi, to są dane szacunkowe, natomiast leczonych jest tylko 12 tysięcy. Natalizumabem leczonych jest około 400 osób, w tym ja. Konno zaczęłam jeździć jeszcze przed diagnozą. Stajnia, las, to są miejsca, gdzie jestem szczęśliwa. Dzięki obecnemu leczeniu właściwie SM nie odgrywa żadnej roli w moim życiu. Może to jest trochę na wyrost, bo co miesiąc muszę pójść na wlew, spędzić pół dnia w szpitalu, ale to jest właściwie wszystko. Poza tym żyję tak jak wszyscy. Pracuję, mam swoje pasje, swoje zajęcia. Jest normalnie. Robię to, co lubię. Jeżdżę konno, jeżdżę na rowerze, pracuję. Zaczęło być tak, że nie muszę myśleć o tej chorobie. Właściwie prawie nigdy.
Przerwanie terapii natalizumabem spowoduje gwałtowne pogorszenie stanu zdrowia, wzrost aktywności choroby i uniemożliwi pacjentom prowadzenie normalnego życia. Osoby chore na stwardnienie rozsiane oczekują decyzji Ministerstwa Zdrowia w sprawie przedłużenia refundacji leczenia natalizumabem.